Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dziś odcinek, co tu dużo mówić. Mamy to, wreszcie mamy wyniki, wreszcie wiemy co, jak i gdzie. Zanim zaczniemy materiał, przypomnę Wam tylko o zbiórce, która nadal trwa. Odra woła o pomoc, link macie w opisie. Jeśli macie ochotę pomóc, zapraszam właśnie do zbiórki. Kolejną sprawą jest to, abyście nie przewijali dzisiaj materiału, ponieważ żeby to wszystko zrozumieć, będziecie musieli krok po kroku przejść razem ze mną. Wszystko Wam wytłumaczę, ponieważ jest ogrom komentarzy, między innymi na przykład takich, że kanał Gliwicki jest zasilany przez Kłodnicę, albo Kłodnica przez kanał Gliwicki i tak dalej. Wszyscy macie rację, ponieważ spoglądając na mapę, dopiero się to wszystko rozjaśni. Mamy dużo badań, mamy między innymi analizy, które wyszły przez stronę gov.pl, więc nie możecie tego przewijać, aby to było wszystko jasne i zrozumiałe. Powiem Wam też, skąd te wszystkie parametry się wzięły, co ze złotymi algami. No ale zacznijmy od początku. Zapraszam Was tylko do subskrypcji kanału. No i zaczynamy. Pozwólcie, że dziś będę korzystał ze ściągi, ponieważ stworzenie tego materiału nie jest dla mnie proste, nie jest to materiał typowo wędkarski, więc będę musiał po prostu się posiłkować bardzo wieloma ściągami, które właśnie mam w telefonie. Zacznijmy najpierw od tego, jak na mapie to wszystko wygląda, ponieważ zwróćcie uwagę, że wszystko, co się zaczęło, wszystkie pomory i tak dalej, wszystko miało początek właśnie tutaj, Kanał Gliwicki, południe Polski. Dlatego nagrywam to wszystko właśnie tu, dlatego jestem tutaj, ponieważ to wszystko zaczęło się tu. Mógłbym to nagrywać oczywiście w Zielonej Górze i tak dalej, ale to szła fala. Całe źródło mamy tutaj i to pięknie za chwileczkę będzie widać. Pamiętajcie, że wszystkie prawobrzeżne dopływy i tak dalej, takie jak Kłodnica, Bierawka, między innymi na przykład Olza, to wszystko są wody, które zasilają nam tutaj Odrę. Kanał Gliwicki między innymi też, ale to już tylko część tych rzeczek. Chodzi o to, że te rzeki wszystkie zasilają Odrę. A co zasila te rzeki? Za chwilkę Wam powiem.
Ach, ten nasz Śląsk. Śląsk Śląskiem. To jest tylko jedna z ciekawych rzeczy. W gov.pl  kilka dni temu opublikował badania swoje, między innymi Wioś, Gioś i tak dalej. I co ciekawe, są to badania dosyć mocno okrojone, dochodzą tylko i wyłącznie do mniej więcej terenów Zielonej Góry. Potem mamy już granicę z państwem niemieckim i na tym badania się kończą. Wydaje mi się, że bardzo fajnie nas nakierowali, gdzie powinniśmy się skierować, aby poszukać tego wszystkiego, co tutaj się stało. Dlaczego właśnie w tym miejscu? Chałupki, bo to za chwileczkę będzie bardzo ważne. Chałupki to jest miejscowość przy samej granicy z Czechami. Tyle razy słyszeliśmy, że może Czechy coś puściły i dlatego Czesi coś puścili, dlatego to wszystko tutaj się dzieje. To nie jest prawda. Pięknie, za chwileczkę będziemy widzieli, jaką wodę, jakiej jakości dostajemy właśnie z Czech, a jaka płynie zaraz za miejscowością, między innymi właśnie Chałupki, czyli przy pierwszym dopływie, gdzie mamy rzekę Olzę, która jest zasilana przez między innymi kopalnię. Parametrami, które powinniśmy zapamiętać właśnie zanim zajrzymy do tych badań, jest między innymi przewodność, są chlorki, są siarczany.
I co najważniejsze, pH. pH w naszych zbiornikach, w naszych wodach powinno mieć o 7, w granicach 7, 7,5, takie powinno być pH. A mamy pH cały czas w granicach 8, 8,5. Co to oznacza? Akwaryści dobrze wiedzą, w jakiej wodzie trzyma się pyszczaki. Jezioro Malawi, bardzo specyficzne, akwarystyczne zbiorniki, ale też i właśnie jezioro Malawi, w którym żyją pyszczaki, ma wodę zasadową 8, 8,5. Jest to taki parametr, który pozwala na życie właśnie tym rybom. To nie są zbiorniki, w których trzyma się inne ryby. Jak ktoś trzyma pyszczaki, ten wie, że trzyma tylko i wyłącznie pyszczaki. Słuchajcie, to jest parametr, który sprawia, że wiemy, ponieważ jeśli przewodność rośnie, w tym momencie zwiększa się też pH. A jeśli mamy dużą zawartość siarczanów, siarczany nam zakwaszają wodę, więc w tym momencie pH nam opada. Wyrównuje się to, ale to nie jest naturalne zjawisko. Jest to tylko i wyłącznie nakierowanie nas na ścieki właśnie kopalniane. Zobaczmy teraz, jak wyglądają te badania, jaką wodę dostajemy z Czech, a jaką mamy właśnie już tutaj na kanale Gliwickim, na rzece Kłodnicy, zaraz przy wypływie z Olzy, no i oczywiście w dalszej części Odry.
Na samym początku pokazuje nam się lista, gdzie i jaka próbka została pobrana. Przenieśmy się teraz do chałupek, gdzie Odra nie została jeszcze skażona wodą kopalnianą. Mamy tutaj pogląd na prawidłowe parametry, które powinny zostać zachowane. Każda kolejna próbka pokazuje nam, jak bardzo wszystkie parametry zaczynają być przekroczone. Przewodność, chlorki, siarczany, pH. Spójrzcie sami, jak to wygląda coraz fatalniej. Póki przeglądacie wszystkie parametry, opowiem Wam o jednej bardzo ważnej rzeczy. Ryby słodkowodne, które bardzo często występują w strefie przybrzeżnej morza, takie jak sandacz, leszcz, płoć itd. One tam żyją, ale nie rozmnażają się. A co za tym idzie, ryby w takich warunkach, jakie tutaj mamy stworzone, nie są w stanie się rozmnażać. Oczywiście ryby te będą podchodziły do tarła, będą składały ikrę, ponieważ muszą pozbyć się jej z organizmu. Ale czy takie tarło będzie skuteczne? Odpowiedzmy sobie sami.
Badania ze strony GOV mamy już za sobą. Co prawda wyglądają dosyć skromnie przy naszych, więc pokażę Wam, jak teraz wyglądały nasze badania, jak wyglądało pobieranie próbek dzięki fundacji, ponieważ nie byłem w stanie zrobić tego samemu, musiałem połączyć siły, połączyłem siły z dwoma stowarzyszeniami, między innymi ze stowarzyszeniem WWF, dzięki którym chylę dla Was czoła i dziękuję bardzo za pomoc, dzięki którym właśnie mogliśmy wykonać te badania. Badania mega rozszerzone, mega konkretne, są oczywiście sfinansowane między innymi właśnie z pieniążków, które wpłacaliście. Zobaczcie, jak wyglądało pobieranie próbek. To nie było pobieranie próbek takie, jak robiły inne organy. Pobieranie próbek wyglądało bardzo profesjonalnie. Przyjechał pan, dzięki któremu mogliśmy to wszystko nagrać i wam pokazać. Były lodówki, były próbówki, były różne inne sprzęty. I teraz zobaczycie, jak to wszystko wyglądało. Pobieranie próbek to jedno, a czas teraz na wyniki badań. Ach, wiecie już, jakie parametry i na co powinniśmy zwrócić uwagę. Pamiętajcie o tym, że pH 7, przewodność w granicach 800, chlorki, siarczany w granicach 70, no i oczywiście fosfor. Fosfor, który się pokazał właśnie w W tych badaniach jest też przekroczony. Jak to wszystko wyglądało? Jak to wszystko przedstawia się na tle normalnych parametrów? Jest to dosłownie nienormalne, że my, ludzie, w dalszym ciągu ładujemy sobie taki syf do wody. Pamiętacie sprawę, którą nagłaśniałem ostatnio? Gdzie kanałem kłodnickim w dalszym ciągu wpływa syf do Odry, pieni się woda i tak dalej. W dalszym ciągu nic się z tym nie dzieje. Cały czas to wali nam do wody. Tylko czekajmy, aż kolejne tony ryb nam padną i wtedy dopiero będzie kolejny płacz. Zanim jeszcze zajrzymy do tych badań, pamiętajcie, że w tych badaniach nie znajdziecie toksyny, którą wytwarzają złote algi, ale tak ona też została znaleziona. Znaleźliśmy ją, więc wiemy, że złote algi faktycznie istnieją, faktycznie są. Z tym, że złote algi nie powstają od tak z powietrza. Muszą być spowodowane odpowiednie warunki, sprzyjające warunki, żeby toksyna powstała właśnie z tych alg i tak dalej, żeby one mogły się namnożyć, żeby był zakwit i tak dalej. Po prostu muszą być stworzone warunki, aby te algi gdzieś tam żyły. Te algi, słuchajcie, kto je stworzył? Znaczy, kto im pozwolił na to, żeby one tutaj były? No właśnie ci, którzy doprowadzili do takich parametrów wody. Zajrzymy właśnie na te parametry. No dobra, tabelki tabelkami, parametry parametrami, ale skąd to wszystko się bierze? Zobaczycie za chwileczkę jeden z wypływów z kopalni, który wpada do rzeki Kłodnica, który oczywiście zasila potem takie zbiorniki jak Dzierżno Duże i tak dalej. Kiedyś z moim kolegą rozmawiałem i mówię: Maciek, powiedz mi, dlaczego mówisz, że przy -5 można spokojnie łowić na Dzierżnie? No bo tam jest słona woda. Ja mówię, ale dlaczego jest słona woda? No bo to jest taka specyfika zbiornika i tak dalej. I teraz już wiem, co to jest za specyfika zbiornika.
Słona woda wpada właśnie z Kłodnicy, która wcześniej jest zasilona m.in. wodą z kopalni. Mamy duże stężenie soli, Dzierżno też kiedyś było skażone i to bardzo mocno. To wszystko płynie nam w dół, do Odry, kanałem Gliwickim. Takich spływów, które za chwilkę zobaczycie, jest ogrom. Na Śląsku jest źródło właśnie tych spływów. Kto pozwolił na to, żeby takie coś działo się przy niskich stanach wody, gdzie rzeka nie ma swojego przerobu, nie potrafi się sama w tym momencie tak dobrze oczyścić? Kto tak duże ilości wody właśnie takiej jakości zrzucił? Odpowiedzmy sobie na to sami. Zobaczcie, jak to wygląda i jakie ilości tego płyną. Jakiś czas temu moja koleżanka Fatima robiła reportaż dla telewizji TVS. Oczywiście link do całości macie w opisie, możecie sobie zajrzeć tam. Zobaczcie też, dzięki, zobaczcie też, jak to wszystko wygląda. Tak naprawdę jeśli chodzi o Kłodnicę i zasilanie jej właśnie w niektórych miejscach, między innymi w Gliwicach. Kto wpuszcza taki syf właśnie do takiej rzeki, która leci w dalszym ciągu w dół. To wszystko działo się w czasie, kiedy był pomór. Niemożliwe, dosłownie niemożliwe, że ludzie w dalszym ciągu pozwalali, kiedy trwała ta cała akcja padniętych ryb, pozwalali na to, aby takie rzeczy się działy. Kto przebadał te wody? Gdzie są jakieś wyniki tego wszystkiego? Nie idzie tego doszukać, więc coś w tym jest. Aby zobaczyć całość, tak jak mówię, zapraszam Was do opisu, a teraz zobaczcie sobie krótki urywek, który objaśni Wam, kto powinien się zająć właśnie tą sprawą.
Od kwietnia tego roku w rzece Kłodnica w Gliwicach cyklicznie pojawia się brunatna ciecz. Mieszkańcy niepokoją się, że jest to skażona substancja, która mogłaby zaszkodzić naturalnemu środowisku i ludziom.
Jak podaje RZGW, Zarząd Zlewni w Gliwicach, są to wody dołowe, opadowe i roztopowe odprowadzane przez jedną ze spółek z terenu niedziałającej już kopalni węgla kamiennego Gliwice.
Jeżeli cokolwiek dzieje się z Kłodnicą, to od razu jakby Urząd Miejski jest jedną z pierwszych instytucji, do których mieszkańcy się zwracają. My niestety mamy bardzo ograniczony wpływ na to, co dzieje się z Kłodnicą. Kłodnica jest to rzeka, która jest w zarządzie Wód Polskich, to jest państwowa instytucja, która zarządza rzekami.
Moi drodzy, materiał zmierza ku końcowi, więc pamiętajcie jedno. To, że to wszystko leci z kopalni, to nie jest wina kopalni. To nie jest wina Polskiego Związku Wędkarskiego, który jest w tym momencie tak jakby dzierżawcą i zarządcą po części tymi wodami. Kto jest głównym zarządcą wód? Prawda? Wody Polskie. Wody Polskie, które od kilku lat dopiero przejęły władzę nad wszystkimi wodami. Ale weźmy pod uwagę jedną bardzo ważną rzecz, że jeśli oni robią to dopiero od kilku lat, jakim prawem oni zajmują się, chwalą się, co oni robią dla wód i tak dalej, skoro nie sprawdzają pozwoleń wodnoprawnych na zrzut właśnie takich ścieków, między innymi kopalnianych, nie tylko, które oni po prostu mają w swoich dokumentach. Wcześniej te wszystkie pozwolenia wodnoprawne były wydawane przez urzędy miast i tak dalej. No dzięki, dzięki. Takie pozwolenia wodnoprawne były wcześniej wydawane przez między innymi urzędy miast. Pytanie moje jest takie. Dlaczego oni tego nie sprawdzają? Dlaczego nikt nie ponosi odpowiedzialności za niekontrolowanie tego wszystkiego? Odpowiedzmy sobie na to sami. Ja będę działał w dalszym ciągu, będę kombinował, będę szukał, a mam dla Was kolejny materiał, który zwala dosłownie z nóg, ponieważ ryby, które ocalały, są wybijane w tym momencie masowo, ale o tym w jednym z kolejnych materiałów. Na tą chwilę przepraszam Was, ale ja muszę od tego odpocząć. Chcę pojechać kilka razy na ryby. Mam nadzieję, że tak samo chętnie jak filmy właśnie z tego wszystkiego oglądacie, tak samo obejrzycie moje wyprawy wędkarskie. Będzie kilka fajnych materiałów właśnie typowo z łowienia, więc zapraszam Was konkretnie już na troszeczkę odpoczynku. No bo to jest za dużo na jednego człowieka, aby to cały czas w tym siedzieć. Idzie dosłownie zwariować. Życzę Wam, aby ktokolwiek coś z tym zrobił. Po prostu. Odezwijcie się, pomóżcie. Macie jakieś znajomości. Zadziałajmy razem. Stwórzmy coś, bo to już nie będzie dla nas, ale stwórzmy coś dla naszych dzieci. Bo my raczej pięknej Odry, pięknych rzek tutaj już się nie doczekamy.
Nie powiedziałem jeszcze Wam o jednej bardzo ważnej rzeczy. Mówi się, przecież tam ryby żyją. No tak, żyją. Bo to są ryby, które są od lat, od lat, od lat trute. Podtruwane, podtruwane, podtruwane. One się już przystosowały. A ładując tam to wszystko dla ryb, które nigdy w życiu nie miały z tym styczności, po prostu je zabili. I tak to wyglądało. Życzę Wam, aby więcej takie coś nie miało miejsca. Abyśmy wreszcie połowili w normalnych, czystych warunkach, w normalnych, czystych rzekach.